Siema, z tej strony Łamacz i dzisiaj po raz kolejny uciekam y, Granny na hardzie i już zrobiłem dużo rzeczy, zostały mi... Zostały mi jeszcze ogólnie dwie rzeczy do zrobienia, bo muszę jeszcze... No jedna rzecz do zrobienia mi... O kurde, została. E, co tutaj jest? No, tego nie potrzebuję. Eee, dobra. Kiedy ta babcia się uśpi? Dobra. Tak, teraz muszę iść, bo chyba już wszystkie szafki przeszukałem, ale nie wiem. A dobra, jednak nie wszystkie. Ty, bo jeśli tam będzie ten yy, Rusty Padlock Key, to może się uda tak, że go wyciągnę tym glitchem, ale nie wiem, czy oni tego glitcha tak jakby już nie usunęli, nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze go nie usunęli. No to jest takie trochę... O, jest, dobra, udało się. No, wiem, że to jest może takie trochę oszukiwanie, ale trudno. Już w sumie to przechodzę, bo... Co to? A, to dobra, to jest ten. Już w sumie to przechodzę, bo zostało mi jeszcze tylko tam patyka już dałem. Zostało mi jeszcze tylko właśnie to, te nożyce i ten klucz. Mogłem w sumie nagrać w początku i ogólnie powiem wam to, że już to przechodzę... Przechodzę to już właśnie, nie wiem, z pięć minut albo ponad pięć minut, także no naprawdę szybko mi się to już prawie udało przejść. Gdzie ona? O kurde, ona tutaj jest. Oczywiście mnie nie zauważyła. Już by się nie dało tak zrobić, żeby mnie nie zauważyła. No Szymon mnie zdradził. Ej, Szymon, czemu mnie zdradziłeś? Nie, dobra, to, to nie będzie Szymon, bo, bo u Dizowskiego to był Szymon, to niech to będzie, nie wiem. Yy, nie wiem, kto to, Stefan, to, to dobra. No, Stefan, czemu mnie zdradziłeś? Czemu ten Stefan musiał mnie zdradzić? No, ja nie wiem. To jest najgorsze. Ona gdzieś tutaj. Dobra, ona tutaj jest. No to w sumie już to przechodzę, no tak naprawdę. Okej, ona idzie tam. I idzie tutaj. No to trochę to nie, tak, tego nie przemyślałem, ale nie wiem, czy zaryzykować? A, ona idzie do góry. Dobra. Skoro ona idzie do góry, to ja może szybko zdążę już to zrobić jakby. Daj mi szybko te nożyce, szybko tutaj lecimy.
Dobra, uciekam. A więc tak, jeśli chcecie, żebym, bo już kiedyś próbowałem przejść Granny na e, trybie yy, Extreme yy, i niestety mi się nie udało, zostały mi dwie rzeczy, znaczy chyba dwie albo jedne, Jezu, nie mogę się wysłowić, dwie rzeczy mi do zrobienia chyba zostały, więc no, niestety mi się nie udało, ale jeśli chcecie, żebym jeszcze raz spróbował przejść Granny na Extreme, to dajcie mi znać w komentarzu, zostawcie lajka, suba i no. I koniec. No, w sumie mogłem od początku nagrać, y, jak to przychodzę, no ale już za późno. No. Więc ja się z wami żegnam i cześć.